Siemaneczko ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Micho for You. A dzisiaj, yy, dzisiaj kontynuujemy serię The Vanishing of Ethan Carter. No i dzisiaj yy, lecimy dalej w poszukiwaniu niebieskich stworków z poprzedniego odcinka. Oczywiście zapraszam do poprzedniego odcinka, zapraszam też do subskrybowania i lajkowania mojego kanału, jakże i moich kolegów, których macie w opisie. Tam są linki. Zapraszam też na Discorda, yy, takiego dla widzów, gdzie nie tylko są moi widzowie, ale też widzowie yy, Rimka. No i no co, no zapraszam, no. Tyle, no miłego oglądania, no co mam dużo powiedzieć. Więc yy, musimy znaleźć kolejne stworki, takie jakie szukamy. Raczej wydaje mi się, że one będą w jakichś takich miejscach dość wyznaczonych na mapie. A tutaj mamy wyjście z tego miejsca. Wyjść nie mamy zamiaru, ale iść dalej oczywiście, że tak. Nie lubię tej muzyki, strasznie się stresuję podczas tej muzyki, ale daje to taki klimat tej grze. Straszliwy klimat. Jesteśmy w tym miejscu. Nie sprawdziłem jeszcze tego miejsca. Mamy kolejną mapę, jesteśmy tutaj. O, mamy kolejnego stworka do kolekcji. Wydaje mi się, że jeszcze ich troszkę potrzebujemy. Mamy jeszcze naszego stwora, który ewidentnie chce nam coś zrobić. Ja mam nadzieję, że on nie może się zawracać, tylko Właśnie ro- zaczynam robić coś głupiego, czyli wychylać się, żeby coś więcej zobaczyć, ale to chyba każdy tak ma. To jest śmieszne, jak się koło, te, koło mnie na przykład siedzi. Często ludzie się ze mnie śmieją, jak gram w jakieś straszne gry. Mam nadzieję, że okazał się chyba za nami. Powiem wam, że sześć ludków to zdecydowanie za dużo. Ale mamy kolejnego. Czyli to już tam były dwa, to są dwa, więc został nam chyba jeden i będziemy mogli całość odkryć. Potrzebuję jakiejś mapy, a mi się wydaje, że koło mapy to są miejsca takie dość safe. Wydaje mi się, że tak, tą drogę sprawdziliśmy, tutaj sprawdziliśmy. No nic, no nie zostaje nam nic innego, jak tylko przebiec się do miejsca docelowego. Tu sprawdzaliśmy. Chyba wszystkich znaleźliśmy wtedy. Bo wszędzie każdy pokój już został przez nas sprawdzony. No dobrze. Więc zobaczmy, czy wszyscy już zostali przez nas znalezieni. Chyba tak. Mamy trzech, czterech mamy, a jest tego dwa, cztery, jest sześć tego. Hmm. No dobrze, ale spróbujmy coś już ustawić. Nie wiem, w jaki sposób ich ustawić, bo niektórzy tu widzę są w tej samej linii. Hmm. Macie coś na sobie ustawione? Dobrze.
Poczekajcie. To Z pod... Z tutaj jest, tak? Czyli musi mieć... A nie, to są romby. Poczekajcie, dobra, ogarnąłem. Oni mają pod sobą kształty. Czyli potrzebujemy kółka, które jest tutaj. I kółko musi być ustawione na literkę Z. Taką dziwną literkę Z. Ten y, romb także chyba powinien być ustawiony na Z. Nie na Z, tylko na taką dziwną fujarkę jakby. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Kształt tego czegoś. Gwiazdka też ma takie, taki krzyżyk jakby. Więc gwiazdka to jest to. Ma taki krzyżyk i to jest chyba to. I został nam tylko kwadrat, który ma też zetkę. Nie wiem, czy oby na pewno jest jedna zetka, ale chyba faktycznie jest jedna zetka. Czyli został nam trójkąt, którego tutaj nie mamy. Patrzcie, jest tylko jeden trójkąt. I on jest ustawiony na to Z. Patrzcie, jest tylko... A nie, jest parę więcej trójkątów, czyli jednak coś musimy znaleźć. Hmm. No dobrze, a więc został nam jeszcze jeden, jeszcze dwóch typów do znalezienia. Chociaż tego ostatniego nie trzeba szukać. Hmm. Połowę planszy już mamy ustawione. Został nam tylko do znalezienia trójkąt. I nie wiem, odwrócony trójkąt jakby. Czyli dwóch typów. Oj, nie lubię biegać po tym miejscu. Możliwe, że coś ominąłem, jakiegoś typka. Ominąłem. Albo jakieś miejsce, w którym ten typek może leżeć. Tu wygląda strasznie, jakby on miał tu leżeć, ale jednak nie leży. No dobrze.
Więc trzeba sprawdzić chyba wszystkie możliwe jeszcze raz miejsca. Czyli wychodzimy na zero. Jesteśmy tutaj, koło wyjścia. Koło wyjścia nie mamy żadnego typa. Więc dobrze. Może pójdziemy w lewo. Pierwszą oczywiście możliwą drogę. Pójdźmy w lewo, czyli tutaj. Widać kolejną mapę. Jesteśmy my tutaj. Tu leżał już gość, którego już zebraliśmy. Kolejne takie miejsce, w którym ten gość widać jakby miał leżeć, ale nie leży. Tu byliśmy. No dobrze, ale obiegnijmy jeszcze raz. O, mamy! I chyba ostatniego typa nie musimy szukać, bo samo się to chyba znajdzie. Więc po prostu lećmy jak najszybciej do miejsca, do końca, bo nie, nie, jakby nie unikam tego, że nie chcę dłużej tutaj być, patrząc na to, że jakiś typ tu łazi. Jakieś żywe coś, co chyba próbuje nam w jakiś sposób zrobić krzywdę. Więc czekamy na niebieski płomyk, który gdzieś tam słychać, a on dopiero wjeżdża do tego pokoju. Byliśmy tutaj dużo szybciej. Dobra. Aha, i kolejny, czyli trójkąt. To jest ten trójkąt. Pojawił się z takim znakiem. Czyli robimy wyczuj. I to jest ten trójkąt. On pojawił się z takim kółeczkiem. To chyba to. O kurde, ustawiliśmy dobrze nawet ten dół. Co się dzieje? Co się dzieje? Do dziada, pradziada. Jakaś woda zaczyna na nas lecieć. Nie wiem, czy powinienem... Co jest grane? Jakaś macka. Nie wiem, czy powinienem uciekać? Co jest grane? O cholera. Co tu się dzieje? Czemu jest świat pod wodą?
Traktor o nazwie Traktor. Ciekawe. O, możemy coś tu przeczytać. No więc przeczytajmy. Dobrze, mam nadzieję, że wszyscy to zdążyli przeczytać. Z tyłu coś mamy? Nie. Więc no dobra.
Ethan, mówiłem ci, żebyś się tu nie kręcił. Do cholery, słuchaj, tu jest niebezpiecznie. Przeczytam twoje opowiadanie później, okej? Tylko nie mów matce, że tu jestem, dobra? A teraz idź. Wracaj do domu.
O kurczę. Czyli odkryliśmy tajemnicę. To był jakiś ten ewidentnie... O, tutaj coś... To jest ta legenda. Chyba jakiś tekst od Ethana. Tutaj coś jeszcze mamy, ale tutaj coś leży. Hmm. Dziwne. Widać jakieś papiery. Lecz już tam nie wejdziemy. I mamy list od Dale'a. No dobra. A więc mamy czternastą minutę odcinka, więc chyba Na tym zakończymy i następną część kontynuujemy w następnym już odcinku. A więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do obejrzenia innych odcinków na moim kanale. Zapraszam do oglądania moich live'ów, które się odbywają co jakiś czas. Jak oczywiście dam, rad-, daję, dam radę, to oczywiście się od-, odbywają. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie mój kanał. No i subskrybujcie i lajkujcie także kanały chłopaków w opisie. Więc no co, więcej mi nie zostaje, jak to powiedzieć, tylko dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!